W świecie, gdzie liczą się liczby, gole i statystyki, on gra inaczej. Cicho, precyzyjnie i z klasą.
Vitinha to piłkarz, który nie potrzebuje krzyku, by zostać zauważonym. Jego boisko to szachownica, a każdy ruch jest przemyślany. Technika, inteligencja i balans. Rzadkie połączenie w erze siły i tempa. Ukształtowany przez pasję, dziś zachwyca Europę jako serce środka pola Paris Saint-Germain.
To nie jest historia o piłkarzu, który przyciąga tłumy. To historia o piłkarzu, którego warto oglądać, aby zrozumieć, czym tak naprawdę jest piękno futbolu. Zapraszam na historię Vitinhi. Miłego oglądania.
Vitor Machado Ferreira, znany jako Vitinha, urodził się 13 lutego 2000 roku w Santo Tirso. Jest to niewielkie miasto w północnej Portugalii. Leży około 25 km na północny wschód od Porto i liczy około 70 tysięcy mieszkańców. Miasto posiada dobrze rozwiniętą infrastrukturę sportową i lokalne kluby, które często współpracują z akademiami większych drużyn, takich jak FC Porto.
To właśnie w takim otoczeniu dorastał Vitinha. Miasto dało mu spokój, bezpieczeństwo i przestrzeń do rozwoju.
Wychował się w skromnych, ale stabilnych warunkach, w rodzinie silnie związanej z piłką. Jego ojciec był piłkarzem, co miało ogromny wpływ na pasję syna. Vitinha już od najmłodszych lat spędzał długie godziny z piłką, najpierw na podwórkach, a potem w lokalnych drużynach. Był cichy, skupiony i pracowity. Nie wyróżniał się warunkami fizycznymi, lecz od samego początku imponował techniką i inteligencją boiskową.
Vitinha w wieku 7 lat dołączył do klubu Desportivo das Aves, w którym występował jego ojciec.
Od początku wyróżniał się świetną techniką i panowaniem nad piłką, nawet na tle starszych dzieci. Grał głównie w środku pola i już wtedy miał tendencję do dyrygowania grą, ustawiania kolegów i rozgrywania piłki. Trenerzy podkreślali, że mimo drobnej sylwetki potrafił utrzymać się przy piłce dzięki swojemu sprytowi i balansowi ciała. Jak na swój wiek był bardzo spokojny i dojrzały, a do tego wykazywał dużą świadomość taktyczną. Dużo pomagał mu też jego ojciec, który nieustannie dawał mu cenne wskazówki.
Vitinha w wieku 11 lat zasilił szeregi Akademii FC Porto.
Od początku wyróżniał się technicznie i taktycznie, a trenerzy cenili sobie jego inteligencję i spokój w grze. Dzięki stałemu rozwojowi trafił do treningów z pierwszą drużyną wcześniej niż większość rówieśników. Vitinha był uważany za jednego z najzdolniejszych pomocników akademii.
Miał też roczny incydent w Padroense, czyli klubie partnerskim FC Porto.
Rozwijał tam przede wszystkim umiejętność gry pod presją i fizyczną wytrzymałość, bo rywalizacja była bardziej wymagająca. Okres Vitinhi w Padroense był kluczowym etapem rozwoju, podczas którego nauczył się radzić sobie z większą presją i fizycznością rywali. To doświadczenie pozwoliło mu szybciej zaadaptować się do wyzwań w Akademii FC Porto i jeszcze bardziej rozwinąć swoje umiejętności.
W sezonie 2019-2020 Vitinha grał w drużynie rezerw FC Porto w drugiej lidze portugalskiej.
Rozegrał tam łącznie 14 meczów, w których zdobył 8 bramek. Występował głównie jako ofensywny pomocnik, wyróżniając się techniką, precyzyjnymi podaniami i umiejętnością wykończenia akcji. Jego dobra postawa w Porto B pozwoliła mu awansować do pierwszej drużyny FC Porto, w której zdebiutował 28 stycznia 2020 roku w meczu z Gil Vicente. Zmienił on Wilsona Manafe w 61 minucie. Choć grał stosunkowo krótko, to pokazał dobrą kontrolę piłki, spokój i dokładne podania, co zrobiło pozytywne wrażenie.
Sezon 2020-2021 Vitinha spędził na wypożyczeniu w Wolverhampton, gdzie zdobył doświadczenie w Premier League.
Dla Wolves rozegrał łącznie 19 meczów, w których ani razu nie trafił do siatki. Po powrocie do Porto w 2021 roku szybko wywalczył miejsce w podstawowym składzie, pomagając drużynie zdobyć Mistrzostwo Portugalii w sezonie 2021-2022. W tym okresie wyróżnił się kreatywnością, doskonałą techniką i umiejętnością kontrolowania rytmu gry. Podczas swojej gry w FC Porto Vitinha zagrał w 38 meczach, w których strzelił dwie bramki. W reprezentacji narodowej zdebiutował 29 marca 2022 roku w meczu eliminacyjnym do Mistrzostw Świata przeciwko Macedonii Północnej, wchodząc na boisko w doliczonym czasie gry. Jego wysiłki i dobra gra doprowadziły go do transferu do Paris Saint-Germain.
Na Parc des Princes trafił latem 2022 roku za kwotę 40 milionów euro.
Vitinha w PSG szybko zaadaptował się do nowego środowiska i poziomu gry. Radził sobie bardzo dobrze, pokazując dużą wszechstronność na środku pola. Jego technika, kreatywność i zdolność do kontrolowania tempa gry pozwalały drużynie skutecznie rozgrywać piłkę i przechodzić do ataku. Był ważnym ogniwem w budowaniu akcji, często asystując i tworząc sytuacje bramkowe. Również solidnie radził sobie w defensywie, aktywnie uczestnicząc w odbiorze piłki i pressingu. Jego spokój i dojrzałość taktyczna sprawiły, że był pewnym punktem zespołu, mimo młodego wieku. Dzięki temu szybko zdobył zaufanie trenera i regularnie pojawiał się w wyjściowym składzie.
Na Euro 2024 Vitinha był jednym z kluczowych zawodników reprezentacji Portugalii.
Wystąpił w 4 meczach, spędzając na boisku łącznie 361 minut. Vitinha podczas turnieju wyróżnił się techniką, inteligencją boiskową i zdolnością do kontrolowania tempa gry, a jego umiejętności w rozgrywaniu piłki i odbiorze były kluczowe dla płynności ataków Portugalii. Jako jeden z liderów drużyny zyskał szacunek zarówno w szatni, jak i wśród kibiców. Jego występy na Euro 2024 potwierdziły, że jest jednym z czołowych pomocników młodego pokolenia w Europie.
W Lidze Mistrzów 2024-2025 Vitinha odegrał kluczową rolę w sukcesie Paris Saint-Germain, który zakończył się zdobyciem pierwszego w historii klubu tytułu Mistrza Europy.
Przez cały turniej był fundamentem środka pola Paris Saint-Germain, kontrolując tempo gry i precyzyjnie rozgrywając piłkę. Co ciekawe, w ćwierćfinale z Aston Villą Vitinha ustanowił rekord sezonu, wykonując 152 podania w jednym meczu, co podkreśliło jego rolę jako głównego rozgrywającego drużyny. Vitinha znacząco wpływał na grę swojego zespołu we wszystkich fazach turnieju, co doprowadziło PSG do pierwszego tytułu Ligi Mistrzów w historii. Vitinha udowodnił, że jest jednym z najlepszych środkowych pomocników w Europie. Jego technika, inteligencja boiskowa i zdolność do kontrolowania tempa gry były kluczowe dla sukcesu Paryżan. Sezon 2024-2025 był dla Vitinhi wyjątkowy. Razem z drużyną udało mu się zdobyć potrójną koronę, czyli Mistrzostwo Francji, Puchar Francji i Ligę Mistrzów, a Portugalczyk był jednym z głównych architektów tego sukcesu. 8 dni po triumfie w Lidze Mistrzów Vitinha wygrał kolejne trofeum, tym razem z reprezentacją. Portugalia pokonała bowiem Hiszpanię w finale Ligi Narodów po rzutach karnych.
Vitinha w turnieju potwierdził swoją klasę jako kluczowy rozgrywający reprezentacji Portugalii.
Jego wysoka celność podań i umiejętność kontrolowania tempa gry dawały drużynie stabilność w środku pola. I choć nie strzelił gola, to zanotował trzy ważne asysty, a w decydujących momentach, takich jak na przykład finał z Hiszpanią, wykazał się spokojem i pewnością, wykonując skuteczny rzut karny. Jego inteligencja boiskowa oraz wszechstronność były istotne dla sukcesu Portugalii w tym turnieju, a on sam umocnił swoją pozycję jako jednego z liderów zespołu.
Od małego chłopca biegającego po boiskach Desportivo das Aves, przez intensywną pracę w Akademii FC Porto, aż po światowe areny Ligi Mistrzów i Mistrzostw Europy. Vitinha udowodnił, że talent połączony z determinacją może zaprowadzić na szczyt, a jego historia jest dowodem na to, że marzenia są na wyciągnięcie ręki, jeżeli tylko nieustannie w siebie wierzymy i dążymy do swojego celu. W tym odcinku to już wszystko. Zachęcam do obejrzenia poprzednich historii, które właśnie wyświetlają się na ekranie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!